Oligarchowie. Świat się wokół jednego celu jednoczy, czego nie widziały do tej pory oczy. Powstrzymania tego chorego szaleńca, bynajmniej wymarłej rasy odmieńca. Samozwańczych życia i śmierci panów, ludzi nietykalnych z oligarchów klanu, co kradną dobro społeczne wszelkie, grzebiąc idee wspólnot naszych wielkie. Prywatny interes ponad wszystko ceniąc, pośród ubóstwa złotem swoim się mieniąc, doszli do pieniędzy przy władzy korycie. Teraz muszą walczyć o kasy swej życie. Bo im bogactwa szybko ubywają, gdy wolne narody celne ciosy zadają. Za dziesiątki milionów dolarów jachty już cierpią konfiskaty, zmianę wachty. Elitarnych szkół drzwi zamknięte zostały, gdzie dzieci oligarchów uczyć się miały. Znikające salda, wille, obligacje. Na Syberii od teraz wierchuszko wakacje. Jaką bronią walczy, od takiej zginie. Naczalstwo od kary się nie wywinie. Tworzymy historię nową w te mroczne dni. Dzisiaj jeszcze częściej nam się sen ten śni, że w jedności możemy na tyranów świata użyć solidarności z walczącymi bata i przeciwstawić się mrokowi zbrodni, idąc za światłem altruizmu pochodni.